Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale Fokusowana. Mam dzisiaj dla Was recenzję, moją opinię, recenzja to opinia, odnośnie nowego produktu marki Bobbi Brown, który się kryje pod pełną nazwą, uwaga, Instant Full Cover Concealer. Dokładnie. Zacznijmy od takich danych technicznych. 23 funty za 6 ml produktu, ale oczywiście jak królowa promocji coś dla Was znalazłam. Kiedy, tak jak ja, zapiszecie się na stronę Bobbi Brown UK, dostajecie maila, w którym macie 15% zniżki na Wasze pierwsze zamówienie, także super, dodatkowo darmowa wysyłka. Ja w gratisie dostałam jeszcze taki malutki pędzelek, który gdzieś jest w mojej toaletce. Jest naprawdę bardzo fajnej jakości, używałam go i jestem z niego zadowolona, także fajny, mały gratisik, którego będę używała. No i dobra, co mówi producent? 15 odcieni marka wyprodukowała, także fajnie, bo naprawdę przekrój kolorystyczny jest spory. Ja mam oczywiście odcień najjaśniejszy, który się kryje pod nazwą Porcelana. I co producent mówi? Producent mówi, że ma być to mocno napigmentowany produkt pod oczy, który ma mocno kryć, rozświetlać, ma być trwały, nie wchodzić w zmarszczki, czyli wszystko, czego ja potrzebuję, bo krycie, trwałość, lekkość. Także tyle ze strony Bobbi Brown. A co ja Wam powiem? Powiem Wam tak, że w ten sposób wygląda kolor, czyli jest naprawdę bardzo, bardzo jasny, nawet przykładając tak do mnie, ja mam jeszcze jakieś pozostałości samopalacza, ale jest naprawdę mega jasny. Minusem dla mnie jest aplikator, bo właśnie produkt dla mnie ma dwa minusy i ten aplikator jest zbyt mało precyzyjny jak dla mnie. Ja wolę takie aplikatory jak na przykład w Narsie. I drugi minus, jaki ja zauważyłam, to niestety formuła. Dla mnie ten produkt jest naprawdę bardzo, bardzo gęsty, przez to muszę kilka razy go dobierać, żeby zaaplikować go w odpowiedniej dla mnie ilości pod oczy. Ja lubię efekt takich mocno rozjaśnionych okolic pod oczami. Widziałam, że niektórzy używają go sobie tak po 3-4 kropeczki, rozcierają i na pewno wtedy produkt mi wystarczy na o wiele, wiele dłużej niż mi. Ja lubię takie naprawdę, wiecie, jasność. Tym bardziej, że jak wiecie, ja mam takie plamy pod oczami, które mi się przesuwają i nieważne czego używam, one i tak wracają. Także dzisiaj przychodzę do Was na początek bez makijażu twarzy, nie mam nic na sobie, bo wtedy będzie najlepiej widać, jaki ten produkt daje efekt, bo kiedy nałożyłabym pierw podkład, a później ten korektor, to nie zobaczycie jego mocy, ponieważ dla mnie on jest naprawdę mega, mega kryjący i powiedziałabym, że dla mnie jest nawet bardziej kryjący niż Make Up Forever Full Cover Concealer, z tym, że tamten na pewno będzie o wiele bardziej wydajniejszy, także tyle ze strony technicznej. Przejdźmy do aplikacji. Tak wygląda moja okolica pod oczami. Także nabieramy produkt i tak jak Wam mówię, on jest naprawdę bardzo, bardzo gęsty.
Zauważyłam, że o wiele ładniej ten produkt wygląda, kiedy na początku zostaje rozprowadzony naszymi palcami, nie pędzlem, bo pędzel go smuży, ponieważ on jest naprawdę bardzo gęsty. Później, że tak powiem, doklepię go gąbką, żeby wyglądał bardziej naturalnie, także biorę swoje palce i zaczynam go rozprowadzać. Myślę, że nie muszę Wam mówić, jak ładnie wygląda teraz moja okolica pod oczami, moim zdaniem, ponieważ jest naprawdę bardzo ładnie rozjaśniona, rozświetlona i ten produkt pod oczami naprawdę jest bardzo, bardzo lekki. Ja się bałam, że przez jego właśnie gęstą formułę on będzie może mi wchodził zmarszczki lub będzie taki ciężki, obciążający. Na szczęście tak nie jest. Także ja teraz biorę moją gąbeczkę, to jest oczywiście Blended. Uwielbiam Blended, o wiele <laughs> bardziej wolę tą gąbkę niż Beauty Blendera, także na pewno sobie zrobię mały zapas tych gąbek, bo uważam, że są prześwietne, chociaż to jest moja pierwsza, którą mam już od kilku miesięcy i cały czas mi się super, super sprawdza. Także dobra, produkt został, że tak powiem, rozprowadzony. Może to nie jest takie idealne, stuprocentowe krycie. Jak widzicie, trochę te moje plamy jeszcze przebijają, także to nie jest takie stuprocentowe krycie, ale full cover też nie do końca <laughs> kryje te moje plamy, może jedynie Dermacol dałby sobie z tym radę. Ja teraz nałożę podkład i dołożę jeszcze tego produktu w te okolice, które uważam, że chciałabym mieć trochę mocniejsze krycie i za chwilę do Was wrócę. Podkład nałożony, także dobieram jeszcze odrobinę korektora właśnie w same te miejsca, gdzie chciałabym, żeby to krycie było mocniejsze i znowu aplikuję go palcem. I to krycie naprawdę mnie bardzo satysfakcjonuje. Ja lubię, kiedy na co dzień moja skóra jednak troszkę przebija, kiedy jest widoczne to, co jest pod makijażem. Ja maluję się mocniej i naprawdę mocno się pudruję, kiedy kręcę dla Was filmy, bo po prostu wygląda lepiej w aparacie, ale na co dzień nie lubię wyglądać jak taka typowa pudernica, także zobaczcie, jak naprawdę ładnie wygląda. Wykończenie jest takie rozświetlające, naprawdę takie obudzające, także to jest kolejny produkt marki Bobbi Brown, który mega mi się sprawdził. Ja jeszcze użyję teraz pudru. Wróciłam do mojego ukochanego pudru marki Hourglass, ale tak naprawdę ja używałam na ten korektor zarówno Laura Mercier, mam też puder z Rimmela, gdzie on jest? O, jest ten Stay Matte i z każdym pudrem naprawdę on ładnie wygląda, tylko oczywiście w cienkiej ilości, no bo co za dużo to niezdrowo. I co, dokończę swój makijaż, jeszcze się Wam pokażę i w ogóle jest godzina 10, no prawie 11 i ja do Was wrócę jeszcze pod koniec dnia, pokażę Wam, jak ten korektor utrzymuje się pod oczami. I ja ogólnie mówiąc polecam Wam, że to naprawdę bardzo fajny produkt. No minusy, aplikator nie do końca mi się podoba, ale można z nim pracować, no i jest bardzo, bardzo gęsty i podejrzewam, że po prostu dla mnie będzie mało wydajny, także maluję się i za chwilę jeszcze do Was wracam. I tak wygląda mój skończony makijaż, czyli jest tak bardzo delikatnie, lekko podkreślone oczy, błyszczące usta, trochę konturu, rozświetlacz musi być oczywiście. I ja taki makijaż noszę tak naprawdę na co dzień, bo w takim się czuję najlepiej, tak najlżej. To jest taka trochę lepsza wersja mnie, w sensie, wiecie, nie jest tutaj tego za dużo, nie jestem taka przerysowana, coś mi tu przebija, ale absolutnie mi to nie przeszkadza, także pokażę Wam jeszcze, jak wygląda teraz korektor po przypudrowaniu. Mega, mega zoom, tak wygląda moja okolica pod oczami. Naprawdę ten efekt mi się podoba, gdzieś te plamki mi tutaj przebijają, ale myślę, że nie ma tragedii. Także mamy godzinę 11:07, ja do Was wrócę po przynajmniej tych 7-8 godzinach i pokażę Wam, jak utrzymał się korektor pod oczami. Jestem, przychodzę, godzina 20:35, czyli minęło tak naprawdę, o ile dobrze jeszcze liczę, 9,5 godziny, od kiedy ostatni raz się z Wami łączyłam, także cały dzień już za mną. Pora zmyć makijaż, ale zanim go zmyję, to Wam pokażę, jak wygląda moja okolica pod oczami, bo na niej się dzisiaj głównie skupiamy. I muszę powiedzieć, że na takiej odległości, jak to mówię, face to face, czyli na wyciągnięcie ręki, kiedy ktoś by stał koło mnie w miarę blisko, myślę, że powiedziałby to samo co ja, że oczywiście to już nie jest taka sama intensywność i taki stopień krycia, jak na początku dnia, kiedy się malowałam, ale dalej to okolica wygląda ładnie, wygląda świeżo, wygląda taką rozświetloną, niezbyt wybielona, pomimo że ten kolor jest naprawdę bardzo, bardzo jasny i dosłownie tak minimalnie tyci, tyci, gdzieś mi ten korektor tutaj powchodził przy linii rzęs. Ja Wam to za chwilę oczywiście pokażę z bliska, ale no myślę, że jak za takie pieniądze on naprawdę spełnia swoje zadanie. A tak wygląda z bliska. No sami ocencie, czy to też waszym zdaniem jest w porządku wygląd, jak na 9 godzin i na tak lekki puder. On gdzieś jedynie tutaj minimalnie mimo że powchodził w takie mikro pierwsze zmarszczki, ale poza tym myślę, że naprawdę wygląda całkiem w porządku. Najdłużej nosiłam go chyba 11 godzin i nie wyglądał wcale gorzej od tego, jak wygląda po tych 9,5 godzinie. Ja pomyślałam, że fajnie będzie Wam pokazać, jak ten korektor, domownicy, jak ten korektor wygląda przy innych, które ja mam.
Jeśli chodzi o kolor, bo oczywiście każdy jest inny i tak naprawdę nie mam tutaj odpowiedników czy zamienników, jeśli chodzi o poszczególne korektory, bo każdy jest inny, ale pokażę Wam kolorystycznie właśnie, jak on wypada przy tych, które już mam, także taki dodatkowy klip za chwilę Wam puszczę. Mam nadzieję, że też się Wam podobał, że zostawicie mi kciuka do góry, jeśli tak było i że napiszecie mi, jaki jest Wasz ulubiony korektor pod oczy, jakie jest takie Wasze KWC. Może czegoś mi brakuje, może coś powinnam jeszcze przetestować. Także z mojej strony to tyle. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.